No tak, zobacz. Już się nie mogę doczekać, powiem wam. Odliczam dzień za dniem, <clears throat> aż dosiądę tą kunę, dosiądę tą kunę. Tą to naprawimy za niedługo. <laughs> Haha, zobaczycie. Ale muszę wam powiedzieć, bo jestem tutaj totalnie prawdziwy, totalnie szczery z wami i uważam, że buduje się tu jakaś historia. Powiem wam, że ten wypadek bardzo dużo niestety wniósł syfu, ale też, no to powiem, uważam, że przekuje się to tylko w jakąś siłę, w jakiś sukces. I powiem wam, co jest najgorsze w tym wypadku, nie? Najgorsze w tym wypadku to jest to, że utraciłem zdrowie, którego nigdy nie, nie odzyskam, bo to, że się ręce zrosną i wiecie, będę miał te śrubki, okej, ale zaszły pewne procesy w ciele, wydarzyły się rzeczy, złamania, operacja, której już nigdy ze sobą nie wyplewię, zawsze zostaną ze mną, mówię, przekuję to w siłę. Druga rzecz to, to jest to, że trauma mojej rodziny, całej mojej rodziny, najbliższej rodziny, młodego staraliśmy się uchronić, największą traumę przeżywa i przeżyła moja Kasia, chociaż ona sobie świetnie daje radę i świetnie mi pomaga, ale wiecie, to siedzi w głowie. Ale jest jeszcze trzecia rzecz, która mnie kurwa po prostu aż doprowadza tak świadomość tego, ale też odpowiedzialność. Ja nawet sobie dzisiaj spisałem hasłami jakieś takie, co chciałem wam powiedzieć, bo jest tego dużo, a chciałbym jak najszybciej. Słuchaj, u mnie z tymi motorkami to było tak, że wiecie, jak byłem młody, nie miałem prawka, kupiłem skuter, napierdoliłem nim trzydzieści dwa tysiące, jeździłem nim po prostu wszędzie, na treningi i tak dalej, i tak dalej, zajechałem go. Minęło ileś lat, kupiłem Suzuki G N sto dwadzieścia pięć, pojeździłem, sprzedałem, koniec. No i przyszedł moment, kupiłem Kunę, jeździłem Kuna, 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 rok temu, czy już półtorej roku temu, już nie wiem, ten skuter, no i potem, słuchajcie, no wszystko cudownie się złożyło, że wracałem jakby, spełniałem marzenia przede wszystkim, bo ja nigdy nie jeździłem jakby tak jednośladami pełnoprawnie i tak dalej, no bo tamten skuter to była pięćdziesiąteczka, tu sto dwudziestka piątka. Udało mi się w zajebistej szkole yy, motocyklowej V max zrobić prawo jazdy, słuchajcie, od strzała. To była świetna przygoda. Ja się kurwa świetnie bawiłem na tym placu manewrowym, świetnie się bawiłem na mieście, na jazdach. Udało mi się jakby ściągnąć tego Harley'a, uruchomić go, zrobić, załatwić papiery. No kurwa, to jest piękne Harley Dyna, dwa tysiące czwarty rok, on jest taki troszeczkę zrobiony, ale wiecie, to jest taki chamski, tu jest chłodzone powietrze, on jest takim chamskim kurwa klekotem. No jest piękne, wszystko sobie poukładałem, zrobiłem prawo jazdy i tak dalej. Ale z racji na to, że ja po prostu to kochałem i uwielbiałem, znaczy kocham i uwielbiam, nie w czasie przeszłym, to wiecie, odpierdol, na kunach na kawę, na co dzień skuterem, potem Harley'em, generalnie kurwa nie schodziłem z tego. Nie było dnia, pogody, temperatury, jak tylko mogłem, to dzida jechałem.
Powiem wam szczerze, że wnioski mam takie, że no bardzo dużo dawałem powodu. No nie umówmy się, jesteś kurwa na jednośladzie, dajesz non stop powód troszeczkę. Mógłbyś, na, na już mówiłem, najlepszym kurwa kierowcą. Jesteś na jednośladzie, dajesz powód. Ja go dawałem dużo i szczególnie powiem wam takie wnioski, ja się strasznie cieszyłem z tego kurwa skutera, że to jest takie daily moto, że ja jestem taki zwinny. Ja nie szalałem, już kurwa, przecież zdawałem sobie sprawę z tego, jak jest, ale... I powiem wam, że skuter, bo to wiecie, Harley'ka wyciągniesz tam raz w tygodniu, raz na dwa tygodnie, zrobisz sobie jakąś traskę, sto kilometrów, dwieście, nie wiem. Kunki to są w ogóle zabaweczki kochane i są w ogóle ponad wszystkie motocykle. No ale tym skuterem jednak, wiecie, tak się cieszyłem, a jednak najwięcej powodu dajesz do tego. No i powiem, tą trzecią rzeczą jest to, że e, wiecie, ja nie jestem sam na świecie. Ten wypadek, szczęśliwy wypadek, oksymoron, kurwa. Yy, szczęśliwy, bo tylko ręce złamałem. Ja sobie nie wyobrażam, jak złamał na przykład nogę, dwie ręce, nogę, jedną rękę. A już nie mówię, słuchajcie, pęknięta czaszka, kręgosłup, kark. Kurwa, mogła być tragedia. Tak naprawdę wielkie szczęście. Czuję się, jakbym dostał jakąś szansę od losu. Czuję się, jakbym dostał no też jakieś ostrzeżenie. Nie wiem, no po prostu... Ale wiecie, ja nie jestem sam na tym świecie i jak byłbym sam, bo ja nie mam żadnej jakiejś takiej traumy, żebym nie siadł, kurwa, nie jechał. Ale jak byłbym sam na tym świecie i wiecie, zaczyna docierać do ciebie to, że mógłbym złamać życie mojej rodzinie. Mój syn mógłby mnie, nie wiem, dokarmiać w łóżku, mógłbym tylko mu mrugnąć albo mówić do niego. Nie, nie mam na tyle w sobie, czuję się na tyle odpowiedzialny i tak ich kocham, że nie mam na tyle w sobie, kurwa, ignorancji i to sobie jest moja decyzja. Nie bierzcie moich słów jakby do siebie. Ale po prostu wiem, że muszę uważać i na razie duże motocykle, no bo kuniska, kurwa, nie ma. Chuj, a kuniska to jest inna kategoria, to jest jak jakiś, kurwa, jednorożec, wiesz, mpu, kurwa. Ale na razie duże motocykle z racji na szacunek do rodziny, do życia, do siebie, bo ja kocham życie, muszę to odstawić, ograniczyć absolutnie do minimum dużymi motocyklami, nie dawać powodu, muszę dojść do siebie, musi minąć ileś lat, muszę wychować dziecko. Ja nie mówię, że nie wsiądę, nie przejadę się nad to jezioro, żeby zagrzać silnik i tak dalej. Ale motocykle ze mną zostają, ale ja po prostu nie mogę dawać, nie, nie mogę zrobić sobie krzywdy. Jestem, nie wiem, żywicielem, ojcem rodziny. Nie mogę złamać życia mojej rodzinie i ja po prostu muszę z dużymi motocyklami po prostu sobie dać siana, kurwa, na razie. Ja nie mówię, że na zawsze, ale na ileś lat, jak już wyjechać, to tylko mówię. Na kawkę i ten. No kuny oczywiście, że zostają. Kuny są. Ja nie mówię, że tutaj się jakaś kuna nie pojawi w ramach rekompensaty. Nie wiem, ja tylko tak rzucam z głowy, żebyście mnie nie załapali potem za słówka. Kurwa, mówię, że kupisz jakieś kunisko. No nie wiem. Patrzę sobie jeszcze, to powiedziałem, bo to chciałem, że nie jestem sam. No i wiecie, mówię, to jest moja sprawa, nie? I Ja mówię, w zasadzie mógłbym być też taki, a kurwa pierdolę, to był tylko wypadek, ja tyle kilometrów przejechałem, siadam, jadę dzida. No nie, no. Wiecie, to się zawsze tak mówi. W ogóle też słyszałem takie przy okazji tego wszystkiego, że motocykliści dzielą się na dwie kategorie. Ci, co się wyjebali i co się nie wyjebali. To ja wam powiem, że już od dawna byłem tym, co się wyjebałem, na tym skuterze, co zrobiłem trzydzieści dwa tysiące, to też się położyłem i tak dalej, ale tam było zawsze szczęśliwie. Tu mnie typ skosił bardzo źle. No i powiem wam tyle, że tak jak powiedziałem, cała ta sytuacja, patrzcie, powiedziałem z głowy, nie począłem tego gówna. Cała ta sytuacja, traktuję ją w ten sposób, że ja to w, jestem takim człowiekiem, że wyciągam, nie wiem, wnioski, że mm, ze wszystkiego chciałbym wziąć naukę i to jeszcze, kurwa, mnie i moją rodzinę i wiem o tym, bo gadam z moją najukochańszą, że my jeszcze z tego wyciągniemy siłę i tak dalej. Są pewne rzeczy, których nie cofnę. Najgorsze są te, bo wszystko idzie cofnąć, no tutaj ja już zdrowia nie cofnę. To, że ja będę oby sprawny, bo powiedziano mi w szpitalu, o szpitalu też powiem, że powinno być dobrze, a było zagrożenie, kurwa, że nie będzie dobrze. I od razu było powiedziane, od samego początku przed operacją, że może być chujowo. Powiedziałem wam, że zajebałem głową tak o asfalt, że szczęście było moje, że jest tylko tak. Ale powiem wam tak pozytywnie, że przekuję jeszcze to, kurwa, w siłę, w sukces, w uśmiech. Jeżeli chodzi o humor i to podejście, w ogóle mnie to nie opuszcza. Mam kuniska, kuniska są, kuniska zostają. Ja tylko czekam i odliczam czas, aż dosiądę kunę. I będziemy się cieszyć tym wszystkim. No a na razie, słuchajcie, duże motocykle z rozsądku, z miłości. Będziemy je tylko tutaj e, sobie przepalać. No może zróbmy to, wiesz, ja też sobie tak myślałem. No tak samo odpalenie i usiąść sobie i posłuchać, to już jest fajnie. No posłuchajcie tego, no. Ja nie wiem, czy ten mikrofon mi ściągnie. <laughs> No ale na razie dzik będzie tu spał. Będzie spał i będzie czekał. Wyjadę może w tom i z powrotem po ulicy, żeby go zagrzać raz na ruski rok, na przegląd, kurwa. Na razie nie wolno, kurwa. Bo ja nie chcę, żeby mój syn yy, dupę mi wycierał, kurwa. I to jest moja decyzja. I może jestem zbyt mało, nie wiem, pewny siebie, może jestem słaby, ktoś powie, chuj z tym, to jest moja sprawa, stary. I co ty zrobisz po takim zdarzeniu, to też jest twoja sprawa i co twoja rodzina powie i tak dalej. Ja mam tak na razie, że to jest zawieszone, kuniska, wstrętne kurwiska zostają, a Harley'ka będziemy sobie słuchać. No posłuchamy jego teraz jeszcze i kończę ten długi, przydługawy wywód.
Nie wiem, czy mnie słychać. Jest mi z tego powodu bardzo przykro, bo ten wypadek właśnie zmienił to. Świetnie sobie to poukładałem, chciałem się tym cieszyć, a niestety to mi zmienił. A a propos plastikowej kuny, ja zdaję sobie sprawę, że ona jest do zrobienia, że skuter po wypadku jest do zrobienia, e, ale wiecie, naprawa przewyższa wartość, ale mi tu podpowiadacie w wiadomościach, że może, może byłoby warto zrobić z niego jakiegoś dzikusa. Zobaczymy, elo.